To już nie jest zwyczajne miasto, lecz ponure megalopolis. Współczesna dżungla, w której nie sposób żyć normalnie, pełna rozwrzeszczanych i agresywnych ludzi, barier i utrudnień w przemieszczaniu się, zakazów, nakazów, ograniczeń, no i spalin, hałasu i chmary mosiężnych krasnali pod nogami przechodniów. Wszędzie wyczuwało się oddech ludzkiego mrowia. Pijaków, meneli, bezdomnych, cwaniaków w garniturach, bezdusznych biznesmenów, korpoludków, imigrantów zarobkowych, a nawet nadgorliwych szeryfów, czatujących za każdym prawie rogiem na niewinne ofiary, aby je spałować i sponiewierać w imię sprawiedliwości oraz demokracji. Wokoło, jak okiem sięgnąć, rozciągał się las drapaczy chmur. Kwitły łany pomniejszych bloków deweloperskich, a także bezwonne łąki i pastwiska galerii handlowych, supermarketów, hal kupców i tym podobne. Nie znalazło się już w aglomeracji miejsce dla parków, skwerów, kominów wentylacyjnych z ławeczkami dla seniorów. Brakowało wolnej przestrzeni dla cmentarzy, starych drzew, przystani poetyckiej zadumy. Słowem, betonowy raj. Kraina cementem i wapnem stojąca, a na niej nic, prócz panów budowlańców, będących wyznacznikami nowej wiary w lepsze jutro i wszechsiłę, wszechwładzę pieniądza, głoszących swoją własną wersję Słowa Bożego. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, my są chopy pracujące i to my teraz rządzimy, a nie jakieś tam zasrane inteligenty. Tak oto trwało owo miasto. Brudne, szkaradne i niemożliwie przytłaczające. Na szczęście w jednej z peryferyjnych dzielnic znajdowała się unikatowa oaza ciszy i spokoju. Stara łąka tonęła w wiecznej mgle i pilnie strzegła swoich sekretów. W tę część miasta nikt się nie zapuszczał, jako że pulsująca biała osobliwość na to nie pozwalała. Krążyło w związku z tym wiele legend na temat przedziwnego skrawka zieleni. Nikt o zdrowych zmysłach nie zamierzał zostać wessany, wchłonięty przez mgłę unoszącą się nad dzikim trawskiem. Któregoś razu coś się jednak zadziało, coś zupełnie niespotykanego. Ziemia zadrżała, niebo zahuczało potężnie, a słońce skryło się za grubymi granatowymi obłokami.
Z mgły wyłonił się rogaty starzec z brodą i o lasce, całkiem nagi. Zapragnął zwiedzić miasto, a mówiąc precyzyjniej, odkryć je ponownie. Chciał sprawdzić, co takiego ośmielili się współcześni zrobić z jego łąką, że sarny, tudzież inne stworzenia, zaprzestały przebywania w odwiedziny. Miał żal do tętniącego martwym, niepełnowartościowym, do cna zużytym życiem megalopolis, że tak znacznie się rozrosło i zmieniło wcześniejszy stan rzeczy, budząc ze snu plugawe demony. Ktoś życzliwy pożyczył mu płaszcz, by okrył wysuszone członki, kiedy tylko dotarł na przystanek. Wsiadł do pierwszego lepszego tramwaju, oczywiście bez kupowania biletu, a potem ruszył w siną dal. Po drodze przyglądał się rozkraczonym ludziom za oknem, którzy protestowali przeciwko rządowym obostrzeniom, ale pojazd przetoczył się z piskiem i gromadka zniknęła mu z pola widzenia równie szybko, jak się pojawiła. Potem wdał się w rozmowę z bezdomnym, który również jechał na gapę. Panie starszy, przekonywał Obdartus, tutaj każdy jest albo będzie gołodupiec, a przecież nad wszystkim ciążą jakieś kredyty. Wszyscy pracujemy dla obcych firm zagranicznych za przysłowiową michę ryżu i to się, panie starszy, dobrze nie skończy, oj nie skończy. Ano tak. Nie sposób było nie zgodzić się z pesymistycznym łachmytą. Pasażerów w pojeździe podróżowało zgoła niewielu, a z czasem ich liczba zmalała jeszcze bardziej. Aż w końcu, po pokonaniu wielu przystanków, człowiek zrodzony i ulepiony z mgły został sam jeden z nader osobliwym motorniczym. Osobliwym, powiadam. Motorniczy ten nie był bowiem tym, kim na pierwszy rzut oka się wydawał. Ani też nie kwapił się do podejmowania rozmowy. Jegomość z porożem znalazł się sam na sam ze sztuczną inteligencją kierującą transportem szynowym. Mniej więcej o trzeciej nad ranem ogarnęła go senność w odpowiedzi na szarzyznę tego, co widział za brudnym, zakurzonym i zasmarkanym oknem. Miejska monotonia wlewała się tu ścianą luster i szkła i spływała mrowiem podobnych do siebie bloków, przypominających klatki dla zwierząt, a nie dla ludzi. Istot przecież myślących, czujących, tworzących sztukę i cywilizację i łaknących wolności prawdziwej.
Usnął, a gdy się obudził, nie zastał już miasta, lecz jego resztki, okruszki, jakieś jego ostatki w postaci atmosferycznej krupy, która płynnie przechodziła w błotniste pustkowia i nudne do bólu ugory. Tramwaj dalej nie jechał i starzec mógł na własne oczy przyjrzeć się procesowi rozrostu megalopolis, gdzie budynki mnożyły się poprzez zwykłe pączkowanie. Zaprawa murarska puchła niczym baba drożdżowa, a dźwigi buchaje w liczbie setek zapładniały bezdusznie glebę. Tkanka miejska rosła i się zwielokrotniała w miliony kopii łudząco do siebie podobnych. Klonów nie sadziły klony, a tylko klonowanie implementowały. Tylko tym się zajmowały. Duplikowaniem szpetoty. Dostojny pan z brodą i o lasce postąpił jeszcze parę kroków i dotarł na brzeg wszechrzeczy. I przepadł gdzieś we mgle pienistej, oklejającej samotne żurawie, gdzie bynajmniej mewy nie śpiewały, ani żadne inne ptaki. A kiedy się odnalazł, odnalazł się znów na swojej łące, zielonej wyspie, co go wyroiła i wciąż nieprzerwanie wyrajała. Już tam tramwaj czekał, już sapał, do pętli się przybliżał. Do pętli, powiadam. Wyrywny taki, nadgorliwy tramwaj, niedobry, grzeszny, ofe, jaki ten wiecznie goniący, wiecznie hałasujący, wiecznie śmiecący lud pracuje. A miasto wciąż puchło i puchło i puchło. I nobliwy człek musiał jeździć na coraz to odleglejsze jego kresy, na prawie już wiejskie lesy, aż w końcu któregoś razu tak się oddalił, tak się dał wpuścić w maliny, że powrócić do domu już nie zdołał. Dzień był słoneczny, ciepły i bezwietrzny. Przysiadł więc baca Maćko na kamieniu nad potokiem przy zbiegu dwóch głównych dopływów Barujca, w okolicach Łaska i Zabierzytki. Usiadł i zaobserwował subtelnie niemalże muzyczne zjawisko w postaci refleksów świetlnych rzucanych przez lustro wody na dwa głazy znajdujące się po drugiej stronie strumyka. Ów brzeg, mocno przez wodę podmyty, był stosunkowo stromy i gdzieniegdzie mchem porośnięty, a składał się zarówno z części kamienistej, jak i gliniastej. Słońce tymczasem świeciło zza łysawej łepetyny Maćka. Trochę z tyłu, trochę z góry i trochę z lewej strony. Dobrze więc miał oświetloną drugą stronę Barujca, choć, prawdę mówiąc, jeden z głazów wydawał się być ciemniejszy.
Ta ciemność to zapewne efekt gęstej otuliny leśnej, jaka w tym akurat miejscu się znajdowała, oraz mchu, który porósł kamień i go poczernił. A każdy z głazów był inaczej oświetlony i światło pulsowało na każdym z nich w inny sposób. Na kamieniu jaśniejszym pulsowało wolniej, a na ciemniejszym szybciej i bardziej chaotycznie, choć zawsze niestrudzenie rytmicznie. Na tym pierwszym słońce tworzyło co chwila poziome snopy, które się w regularnych odstępach czasu naprzód pojawiały, szły po chwili ku górze, a następnie gasły na szczycie kamienia. I znów powstawały, szły ku górze i gasły. I tak w koło Macieju. Na tym drugim kamuszku z kolei promyczki harcowały bez żadnych widocznych zasad. Swobodnie, spontanicznie i radośnie. I tak spoglądając na rzeczone cuda natury, na wodę i grę świateł, zapragnął przechodzień stać się na sekundę małą rybką lub innym stworzeniem Bożym, żyjącym w tutejszych wodach. Zapragnął choć przez chwilę pożyć sobie w tej lokalnej Mikronezji, w tym świecie równoległym, w tym królestwie iluzorycznym, przywodzącym na myśl jakieś tropikalne miejsce, z dala od współczesności i w ogóle od wszystkiego, co jest nam znane i pozostaje bardziej lub mniej ucywilizowane. Zwrócił pasterz na koniec uwagę na pewien detal, mianowicie na fantasmagorię. Na to, iż snopy światła, wpadające pod wodę, potęgują wrażenie głębi i przestrzeni, tworząc fatamorgany światów wielowymiarowych, zapomnianych, baśniowych krain, jakichś nieodkrytych dotąd lądów, na to, że gdzieś tam, hen na krańcach tej fatamorgany, nad brzegami miniaturowej Mikronezji, pływa sobie samotnie mała złota rybka. Tymczasem po krótkiej chwili dało się usłyszeć plusk. Takie delikatne, a jednak dość spektakularne chlupnięcie. Potem nadszedł es em es od Adaśka, Juhasa o treści: hej, widzimy się za sekundę. I gdy po pięciu minutach w umówionym miejscu zjawił się autor tej wiadomości, powiało złowieszczą pustką graniczącą z grozą. Na brzegu Barujca nie znajdowało się bowiem zupełnie nic, prócz komórki i laski pasterskiej. Był kij, ale jego właściciela próżno było nawoływać i wyglądać. Tylko jedna z dwóch rybek pływających w miniaturowej zatoczce tworzyła na powierzchni wody bąbelki w regularnych odstępach czasu, co układało się w sekwencje. Trzy krótkie, trzy długie i jeszcze raz trzy krótkie. Trzy krótkie, trzy długie i jeszcze raz trzy krótkie. I tak w koło Macieju.
Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.